Cześć, siemano, yo, tu Reatched i witam was ja, moje złamane okulary i poduszka, której i lecimy teraz w bój z zombiakami. <laughs> O Boże. No to cóż, wracamy do gry. Ja tutaj się upewnię, tak, nagrywa się wszystko, już nie ma takich akcji co ostatnio. I próbujemy <laughs> przetrwać w tym świecie, gdzie gościu ma miotacz ognia. Dobra, a my za to granatnik i chyba, jeśli dobrze pamiętam, z pociskami wybuchowymi. Tak, pociski wybuchowe. Ja w ogóle ten nożyk to sobie chyba, nie wiem. A tu gdzieś miałem nejdy do zebrania, to ja bym wolał zebrać te nejdy niż ten nożyk. Znaczy, no, szczerze mówiąc, nie jestem pewien, czy tutaj były nejdy, ale coś kojarzę, że gdzieś niedaleko były. Się rozejrzymy i pójdziemy dalej. No dobra. Nie ma co się jednak chyba tutaj rozglądać. Nic nie pozostaje nam innego, jak przejść przed siebie. Więc... O... Fuck? Dobra, ty nie wstawaj, koleżanko. Raz, dwa... Dobra, między wami. Uuu. Takiego uniku to ty dawno nie zrobiłaś. No dobra, on jest na dole, on jest na dole. Tak, jest skurczysyn na dole. Dobra, to my idziemy.
I gotta get out. Quick.
Dobra. Na szczęście on jest wolniejszy dzięki temu karabinowi. No, karabinowi, miotaczowi. Ale przytrzymuj to. No, to rzucaj. Jak nam się wygodnie one ułożyły, te deski. Nie no, po prostu life is beautiful, tylko... A, dobra. Jednak mamy drabinę. Już się bałem, że nie ma drugiego wyjścia. Uuu, wow. Robi się gorąco. <laughs> Tak, dosłownie i w przenośni. Skurczy syn, ale on naprawdę jest uparty. Ale że na nas mu jego macki, miotacz i wielka siła nie wystarczą, to no, wow. Kurde. Tak sobie wyobraziłem to w innym znaczeniu, kiedy jest płomiennie seksowny gościu z jeszcze jakąś bronią i przyputadowany i no, on by z nią nie przetrwał. Za długo.
Serio? Mamy safe zone'a tutaj? Jak miło, okej. No to lecimy dalej z zapisem. 4:18, dobrze wiedzieć. Informacje jednakże przydatne. O, a może coś jeszcze w tym schowku będzie? Nie, nie, to nie. Tak, spray leczniczy. To bosko. Ale nie, dobra, mi wystarczy jeden. Plus mamy... O, notatka, notatka. Notatka o opóźnieniu rozbiórki. Harmonogram rozbiórki uległ zmianie w związku z niepokojącym zdarzeniem w mieście. Ze względów bezpieczeństwa cały sprzęt elektryczny, w tym generatory, wniesiono na dach. Wstęp na ten teren jest wzbroniony, dopóki bieżąca sytuacja nie zostanie zażegnana. Prosimy wszystkich pracowników, by pozostali w domach i czekali na dalsze instrukcje. Dobra. No to okej, prawdopodobnie będziemy się z nim bili albo uciekali. To wygląda ewidentnie jak arena walki i po to nam będą te akumulatory. Serio, stary, masz tonową butlę na plecach i ty jeszcze jesteś tak sprawny.
All right, let's do this.
Naprawdę, pokonaj stwora. Aha! Dobrze. Tak żeście sobie to wymyślili. Okej. Czy ja mam w to strzelać? Dobrze, że ty w ogóle nie chodzisz strzelając tym we mnie. Nie, to nie działa. To komę. Dobrze. Fajnie, że nie używasz też na mnie tego skoku Supermana, który wcześniej mi przeszkadzał. Czy ten ogień mnie dosięga? No tak średnio. Uuu, wow, dobra, to siada. To ewidentnie siada, tylko teraz tak, wkurzył się. A nie, jednak nie. O, ziółka? Z chęcią. Ja bym ziółek nie chciał. Ty nie wiesz, z kim gadasz, kurna. <laughs> Dobra, ja bym uciekał, może znowu... Strzelaj to! Kurna mać! No nie, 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 nie. Fuck! Dobra. No nie, było tak dobrze i nagle przyspieszył. Tego się nie spodziewałem. A, żeż kurna. Dobra. No to próbujemy jeszcze raz. Ale miało być więcej tych generatorów, no. O. No cóż.
Powtóreczka z rozrywki. Mam nadzieję, że amunicję będę miał jeszcze raz. Bo jak nie, to się wkurzę.
All right, let's do this.
Dobra, mam. Zarąbiście. Okej, zbierzmy sobie to. Od razu. Tak samo to sobie weźmy. Teraz tak, tutaj mamy dosłownie jeden generator i przydałoby się, żeby on przy nim ładował to, no właśnie. No chodź, no komm Hausen. Nie, to nie działa w ten sposób. Jeszcze raz wolałem się upewnić. No i może się oddalmy. I strzelmy w to wtedy, kiedy będzie miał przegrzanie. O tak, właśnie teraz. Właśnie teraz, idealnie. Idealnie. O to chodzi. O ty! No nie, serio? No takiego uniku to się nie spodziewałem z twojej strony. Ty, a ty nie przyspieszaj. Takich szybkich kroków to ja nie lubię. W moją stronę. A, dobra. Nowy atak. <laughs> Spoko. <laughs> Fajnie. Fajnie, jeszcze ci mało, co nie? Jeszcze ci mało. Ty. No ej! Kurde mol. Jak ja tego nie znoszę, Boże. Ty kobieto tutaj strzelać nie umiesz, albo ja. No. Dobra, jakimś cudem go unikłem. Tylko ja może sobie wezmę strzelbę, bo ona naprawdę w to kurna strzelać nie umie, albo nie wiem, to jest jednorazowe. O, dobra, i z tej strony. Ja się sfokusuję i będę czekał na ciebie. Nie, kurna, jak nie, to nie, no. Jak wolisz. O, i teraz siadło. Bardzo dobrze.
Maybe I can hit the fuel tank.
O, dobra, fajnie. Wręcz idealnie. Uła! Co ja mam dalej robić?
Still kicking?
O, serio? Serio zrobili sobie z tego maczugę? O Boże, no i co teraz? Jedynie ucieka. Pomocy, nie wiem, kurna, może przyjdzie taki kolejny Superman, który postanowi z nim walczyć. Nie za bardzo? A, szkoda. O, tu jest jakaś skrzyneczka. Czemu ja jej wcześniej nie zauważyłem? Ach, ten nośnik.
A, jeszcze szarżujesz teraz. Nie no, bosko. Dobra, ryzykujemy. Biorę tą skrzyneczkę. Ha, pauza. Okej, dobra. Ej, mamy amunicję do granatnika wybuchową. O Jezusisku, no to jestem w siódmym niebie. Suka. Dobra. Kolejne zioło. Unikłem tego? Ja cię kręcę, nie mogę. Ty jesteś... No... Nie powiem. O, nice. Dobra, tylko fajnie, że już się wstrzelałem ze wszelkie amunicje, jeśli chodzi o granaty. O, i dobrze, dobrze. I gnoja. Pokonałem go. Pokonałem. Ale jaja. No dobra, myślę, że i tak na długo się go nie zatrzymuję. Myślę, że to dopiero początek przygody. Albo przynajmniej połowa. O, nieźle. Nie, on do nas przyjdzie. O Jezus, się przestraszyłem. Nie, no naprawdę. Close. Nie dość, że mamy jeszcze wielkiego tytana goniącego nas kurna całą grę, to jeszcze nawet wieszaki, no drabiny, no nie wiem, co jest. O, winda podwieszana. Też się na nas rzuca. Ja. Naprawdę, ja nie wiem, kurna.
Carlos? It's Jill.
Czemu wszystko na A co z tym pociągiem?
Do you read me?
Loud and clear. You all right?
Yeah. Bastard's dead.
Good. Fuck 'em. What were you thinking? Turning yourself into bait. You could have been killed.
<sighs> Don't start. I did what I had to.
I know. And thanks. The subway's ready to go.
Nie.
Hurry back.
Dziwi mnie jedno, że on tak po prostu przyjął do siebie, że ona pokonała jebitnego, kurna, eksperymentalnego fightera z miotaczem ognia. No dobra, no tego mógł nie wiedzieć akurat. No, miał miotacz ognia, ale poza tym, no to kurde. Ja na przykład bym był w ciężkim szoku, jakbym usłyszał, że właśnie ktoś teraz zabił takiego dryblasa. Nie wiem, mogę wejść na to auto? Nie. Jednak nie, okej. I przypłaciłem.
To jednak odrobiną HP, ale okej, bo to... Dobra. Porobione. To ma naprawdę taki zasięg, że Jezus Maria, to wierzyć nie mogę. Dobra, tutaj mamy jednego delikwenta jeszcze, ale nim się nie trzeba zajmować. On sobie tu poczeka. Jemu się nie śpieszy. Ja bym szedł póki co tylko tutaj. O. Bardzo dobrze. Tu jest sklep z bronią, tylko Gdzie ja tak naprawdę powinienem iść? A tędy prawdopodobnie. Czy nie, bo tu się ogólnie... O kurde, dobra. Tu się otwiera część tej lokacji. No, to ładnie nam się mapa otworzyła. Tam mamy kwiatki. Nie no dobra, wolę iść do sklepu z bronią. <laughs> Cóż. Chyba nikogo by to nie dziwiło. O, nawet poćwiczyć można, jak miło. Tutaj te ziółka mamy. Miło, miło, naprawdę. A ja tych ziółek mam w ogóle w cholerę. Połącz z tym. Połącz z tym. Mam... Fuck. No jest, rypałem teraz. Ale dobra, bo to mi... Dwa zielone przewracają średnią ilość. No to połącz. Nie, nie połącz. Użyj. No to dobra, idealnie to było w sam raz, tylko... Ogólnie mam pełno tych przedmiotów leczących, przydałoby się jednak ich wyczyścić. Przyznam, ale jednak, że nie od razu. Też fajnie by było. Lufa półautomatyczna, strzelba. O Jezus Maria. Kolejne ulepszenie do strzelby, jak miło. Połącz. No, no, no. Ale teraz ona właśnie zajmuje dwa sloty. Aj, kurde. Ale przynajmniej więcej pocisków ona zmieści. Materiał wybuchowy A. O, jeszcze drugi będziemy mieli kolejną amunicję wybuchową. Proch strzelniczy, dobra. Połącz. No i już jeden slocik wolny. Jak miło.
Don't move! Shit, Jill!
O.
Kendo, you're all right.
O, oni się jeszcze znają.
Yeah, all right's a stretch.
Dobra.
Sorry I got a little jumpy there. Didn't know quite what to expect.
Nie kojarzę go.
No shit. Look, we're using the subway to get people out of town. You in?
Subway. Well, that's good thinking.
When we get out, there's gonna be a lot to do. We could use a man of your skill set. What's wrong?
Nothing, just bad timing is all. Yeah, Look, don't worry about me. I'm gonna make other arrangements, okay?
You better. You're the best gunsmith around.
Oh, no. <laughs>
Don't do anything stupid.
Oh, that's your job, right? <laughs> Take care, Jill.
Serio.
If you're heading to the station, take that service alley out in front of the shop, okay? The key's hanging on the wall. It's all right, Pumpkin. It's all right. That's a good girl.
Dalej. To nic się więcej nie podzieje. Najwyżej jak pójdziemy gdzieś dalej. Ale tu chyba każdy się spodziewa, jak to się skończy. Mam nadzieję, że nie. Ale no cóż. Tylko tak to wygląda. No to połączmy z tym i mamy... Oj, dużą dawkę leczenia, naprawdę. Ja bym ten spray <laughs> znowu schował, przyznam. O, materiał wybuchowy B. Dobra, połącz. Amunicja zapalająca, okej. Zapalająca też jest fajna. Ja najchętniej to bym tej trującej chyba nie używał. Z tego, co tam pisało. Będzie trzeba spróbować prędzej czy później. Dobra. Przechowaj. Nam wystarczą tylko dwie te mieszanki. Jest git. I tak one są duże, więc... No. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie ta nasza sytuacja w grze wygląda. Dobra. Gdzie tutaj jest jeszcze jest zapis gry? O, tu. Boję się iść gdzieś dalej ze względu na późniejszy brak zapisu. Tutaj nic nie słychać. Więc tylko sobie pozwiedzamy jeszcze ten teren. Będzie trzeba kończyć odcinek. Cóż. Tutaj w ogóle jakie katakumby przedmieścia. Ciekawe, czy będziemy musieli się tutaj dostać. Prędzej czy później. Do tego miejsca i tak nie da się dostać, więc ja mu dupy zawracać nie mam zamiaru. Ale czy gdzieś tu jeszcze jest jakaś miejscówka do odwiedzenia? Oczywiście wszędzie kroki słychać, inne jakieś podejrzane dźwięki.
O! Dobra. Okej, piwnica. Może te podejrzane dźwięki to są po prostu menele pijące w piwnicy. <laughs> Chciałbym, żeby tak było. Ale prawdopodobnie oni już menelami nie będą. Znam życie. Uuu, a to co? Wydajny proch strzelniczy. No, no, no. Nice. To już wiemy, że jeszcze jeden proch i mamy amunicję do strzelby. Czy tutaj coś mogę wziąć? Nie za bardzo. To i nie za bardzo. Aut właśnie tutaj nic się chyba wyciągać nie da. To minus. A czy jak strzelę w te beczki, to coś się stanie? Może zachowam je jakby na późniejszy termin. Tu ogólnie co będzie trzeba zrobić, żeby dostać? My chyba przyjdziemy to od innej strony. Wait, może mapa nam podpowie. Nie, mapa nam nic nie podpowiada. Jedyne, co mapa nam mówi, to to, że zebraliśmy tutaj wszystko. I to, że powinniśmy się wrócić? Kurde. Fuck. Okej. Okej. No to lipa. Dobra, to ja jednak w to strzelę. A i tak to gówno dało. <laughs> A pewnie zwróciłem uwagę tego małego zombie. A kurde mol. Nie no, kurde mol. No nie, no nie wrócę się tam, nie ma szans. Tam w ogóle co się dzieje? Wow. Naprawdę niezłą rozróbę tam zrobiliśmy. Zwłaszcza ten typo. Dobra, cóż. To na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dalej już pójdziemy następnym razem. No i cóż, narka, trzymaj to się ją.